Witam serdecznie. Chciałem pokazać często niedoceniany motor, motocykl marki Lifan Zumitsu. Mamy piękną pogodę, przejażdżka musiała się odbyć. Zobaczcie, co mam do pokazania. Jaki to jest motor. Niedoceniany w Polsce motocykl Lifan sto dwadzieścia pięć, rocznik dwa tysiące dziesiąty. Mam go od nowości, siedemnaście tysięcy przejechane. Lekki modernizacja, lekka, tłumik sportowy, bandaże termiczne, dziesięć <laughs> metrów bandaża termicznego. Może znany jest komuś ten tłumik. Motor z dwa tysiące dziesiątego chyba źle nie wygląda na swe lata. Świeżo po wymianie tarcz sprzęgła, pięć tarcz czer-, ciernych sprzęgła, a reszta została ta sama. Nigdy nie naprawiane, nigdy nie regulowane zawory, choć już powinny chyba zostać. Ładny czerwony kolor, pomimo upływu lat. Z przodu tarcze, z tyłu bębny. Bęben. Jeden. Piękna pogoda. Dzisiaj dwadzieścia stopni w cieniu.
Posłuchajcie, jak brzmi silniczek pod takim wydechem. Wydobywa całą esencję małych silniczków sto dwadzieścia pięć. Małych jak małych, <laughs> są mniejsze, więc i większe. Posłuchajcie. Oczywiście można założyć dławik. Ja go założę. Jest tylko ściągnięte, żeby pokazać właśnie, jaki jest dźwięk. No nic, trzeba jechać dalej. Więc pozdrawiam wszystkich zmotoryzowanych i do zobaczenia gdzieś tam w drodze, w drodze.